Chcesz wyłączyć ochronę na wypadek kradzieży? W tym wideo pokażę krok po kroku, jak to zrobić. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, gdy rozwiążesz swoją wątpliwość, zajrzyj do opisu. Aby wyłączyć ochronę na wypadek kradzieży, to bardzo proste. Najpierw otwórz ustawienia na swoim iPhonie, a następnie przewiń w dół do opcji rozpoznawanie twarzy i kod Face I D i kod. Następnie musisz wprowadzić kod swojego iPhone'a lub użyć rozpoznawania twarzy. Potem przewiń w dół i zobaczysz następującą opcję, opcję ochrony na wypadek kradzieży. Stuknij w nią, a pojawi się ekran, który właśnie widzieliśmy. Po prostu przesuń ten przełącznik, który widzisz tutaj, aby go wyłączyć. Zobaczysz wtedy przycisk informujący, że dezaktywacja wymaga godziny. Apple wprowadziło tę funkcję bezpieczeństwa, więc po wyłączeniu trzeba będzie poczekać godzinę. Po upływie tej godziny wróć do tego ekranu i ponownie przesuń przełącznik. Wtedy ochrona na wypadek kradzieży zostanie całkowicie wyłączona. Jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, codziennie wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób wyjaśniamy jedną z nich. Jeśli chcesz, żeby również do Ciebie trafiał, link jest w opisie. To całkowicie bezpłatne.